Od razu rozpoczniemy od położenia się na plecach. Kolana złączone i przyciągamy je lekko do klatki piersiowej i do kąta prostego. Wdech i wydech. Pięknie, nie odrywamy części lędźwiowej kręgosłupa. Najlepiej, żeby ona była dociśnięta do podłoża. Wtedy pracują mocniej właśnie mięśnie brzucha. Świetnie, jeszcze chwilę. To jest takie ćwiczenie też na rozgrzewkę. Cudownie. Świetnie. Teraz będziemy wyrzucać biodra do góry. Wydech robimy, kiedy wyrzucamy biodra. Wdech i wydech. Pięknie. Wdech i wydech. Cudownie. Świetnie. Mamy 30 sekund. To ćwiczenie jest świetne właśnie na dolne partie brzucha. Cudownie. Jeszcze trochę. Cały czas pracujemy. Przepięknie. Świetnie. Super. Teraz łączymy stopy podeszwami. Unosimy się do góry i będziemy robić kilka pulsów. 3-4 pulsy. Góra. Pulsujemy, pulsujemy, pulsujemy i dół. Pulsujemy, pulsujemy, pulsujemy i wracamy. I znowu pulsiki cały czas. I powrót. I znowu. I wracamy. Wdech, kiedy schodzimy do dołu i później wydychamy razem z naszymi pulsami. Jeszcze ostatni raz. Cudnie. Ok. Teraz usiądziemy i zrobimy tak zwaną łódkę. Unosimy nogi do góry, plecy wyprostowane i tylko trzymamy. Trzymamy i oddychamy. Świetnie, trzymamy mocno równowagę. Pięknie. Pamiętamy o oddechu spokojnym. Cudownie. Świetnie. Cudownie. Ok. Teraz kolejne ćwiczenie. Kładziemy się i będziemy robić nożyce. Bardzo ważne, żeby właśnie część lędźwiowa pleców była dociśnięta do podłoża i tylko robimy nożyce. Możemy zejść nieco niżej albo być po prostu prostopadle do tułowia. Tylko nożyce, tylko nożyce. Jeżeli chcemy, właśnie schodzimy niżej. Cudownie. Pamiętaj o oddechu i jedziemy. Chciałyście właśnie zestaw na dolne partie brzucha, więc tutaj wyćwiczymy się. Będzie super. Pięknie.
Cudownie. Teraz zrobimy naszą setkę pilatesa, czyli tylko będziemy pompować pod brodą, tak jakbyśmy miały pomarańcze albo piłeczkę tenisową. Nogi pod kątem prostym i tylko szybciutko ruszamy rękami. Możemy też wyprostować nogi, jeżeli chcemy, żeby było nieco trudniej. I cały czas jedziemy. Cudownie. Pięknie. Świetnie. Cudownie, wow, wow, nieźle. Ok, teraz podnosimy jedną nogę, druga jest utrzymana lekko nad podłożem i tylko trzymamy. Nie łapmy się za kolano, tylko najlepiej albo za udo, albo właśnie za łydkę. Druga stopa jest nad podłożem. Jeżeli nie możemy się całkowicie rozciągnąć, nie ma problemu. Można zgiąć nawet tę nogę, która jest na górze. I podciągamy się właśnie. Łopatki są oderwane. Świetnie. Teraz to samo, tylko na drugą nogę. Znowu prostujemy i noga, która jest na dole, jest lekko właśnie, dosłownie kilka centymetrów nad podłożem i trzymamy się 30 sekund. Cudownie oddychamy. Pięknie. Świetnie pracujemy. Przecudownie. Jeszcze trochę. Już prawie, już prawie. Cudownie. I teraz jeszcze raz wykonamy wszystkie ćwiczenia, czyli wracamy do przyciągania kolan do klatki piersiowej. Kolana są tutaj złączone i tylko przyciągamy. Znowu część lędźwiowa się nie odrywa. To jest bardzo ważne w tym zestawie, żeby ta część lędźwiowa była przyklejona do podłoża. Świetnie. Cały czas, cały czas pracujemy. Przepięknie. Cieszę się, że jesteś, że ze mną ćwiczysz, naprawdę. Ok. Teraz kolejne ćwiczenie to jest nasze wyrzucanie bioder do góry. Jeszcze mamy chwilę odsapnięcia i zaczynamy. 30 sekund wyrzucania bioder do góry. Pięknie. Świetnie. Cudownie. Damy radę, damy radę.
Pamiętamy o oddechu. Świetnie Ci idzie. Świetnie, brawo. Teraz łączymy stopy podeszwami. Robimy kilka pulsów. Czyli tak, wdech i wydech. Raz, dwa, trzy, powrót. Raz, dwa, trzy, powrót. Pięknie wdech i wydech i do góry. Pięknie. Wdech i znowu idziemy do góry. Przecudownie. I znowu. Pięknie Ci idzie. Cały czas, cały czas pracujemy. I ostatni raz. A już nie. <laughs> Już mi się nie chciało pewnie. Super, wracamy teraz do naszych nożyc. I zaczynamy. Pięknie nożyce, nożyce. Jeżeli chcesz, możesz zejść nieco niżej. Przepięknie. Trzymamy dociśniętą część lędźwiową. Pięknie. Jeszcze trochę. Cudownie. Świetnie. Teraz będziemy robić naszą setkę i pompujemy. I. Jedziemy 30 sekund naszego pompowania. Świetnie. Możemy wyprostować stopy i nogi. Pięknie. Oddychamy, oddychamy. Super pracujemy. Cudownie. Wow, wow, wow. Nieźle czuć. I teraz przytrzymujemy nogę do góry, wyprostowaną i druga będzie nad ziemią. Cały czas trzymamy, pięknie. Cały czas, cały czas trzymamy. Łopatki są oderwane od ziemi. Pięknie. Jeszcze trochę. Jeszcze druga noga i naprawdę koniec tego zestawu już. I. Super, zmiana. I zaczynamy pięknie. Cały czas trzymamy. Świetnie.
Naprawdę super Ci idzie. Jeszcze trochę. Cudownie, brawo, świetnie Ci poszło. Teraz się tylko rozciągniemy, położymy się na brzuch i tylko tak zwana pozycja kobry, bo ona fajnie nam właśnie rozciąga mięśnie brzucha. Tylko sobie tak podchillujemy, odpoczniemy w tej pozycji. Oddychamy swobodnie. <laughs> Super. Pięknie, świetnie Ci poszło. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Daj znać w komentarzach. Jeżeli chcesz widzieć więcej tego typu zestawów, to subskrybuj. Życzę wszystkiego dobrego. Królowa na cały dzień, uśmiech na cały dzień. Pozdrawiam.